Dzień dobry, Jacek Zieliński, WPNA 103.1 FM, ale także na YouTube kanał telewizyjny wpna.tv. Gość Marcin Najman, witam.
Witam serdecznie Ciebie, Jacku, witam wszystkich odbiorców, czytelników i widzów.
Tak jest. Przybyłeś tutaj do Chicago w związku z biegiem Niepodległości, ósmy bieg Niepodległości już poza nami. Brałeś udział w tej imprezie wspólnie z rodziną, z małżonką, z córką. Jak odebrałeś to wydarzenie?
Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co zobaczyłem, bo ja zawsze wiedziałem, że Polonia ma zawsze wielki sentyment za krajem. Ale to, co zobaczyłem na miejscu, to był pokaz tak wielkiego patriotyzmu, tak wielkiego szacunku do kraju, do Polski. Ta integracja środowiska polonijnego, ale nie tylko, bo przecież tam było również wielu Amerykanów. To już wykroczyło poza ramy tylko i wyłącznie środowisk polonijnych. Uczczenie niepodległości polskiej podczas takiej imprezy to był dla mnie naprawdę wielki, wielki zaszczyt, ale też ogromna satysfakcja.
Widać to było na trasie w czasie tej imprezy, jak wielkie zainteresowanie budziła twoja osoba. Ty jesteś przyzwyczajony do tego, że z jednej strony jesteś kochany, ale z drugiej strony czasami gdzieś tam pojawia się, nawet nie czasami, i nienawidzony, prawda?
I nienawidzony, tak.
Jak tutaj byś procentowo to obliczył?
To znaczy muszę powiedzieć, że to się bardzo wszystko zmieniło na przestrzeni ostatnich lat. I tak jak się zmieniło w Polsce, tak samo widzę, że jest tutaj, choć jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, ja zawsze byłem dobrze odbierany, bo 20 lat temu tutaj walczyłem w Copernicus Center, zapewne pamiętasz tą galę. I taki doping, jak wtedy sprawiła mi Polonia, no to był na tamte czasy największym dopingiem, jaki otrzymałem od widowni. Byłem swego czasu mocno hejtowany. Ludzie nie rozumieli mojego żartu, ludzie nie rozumieli mojej konwencji promocyjnej, jeśli chodzi o walki, a przecież to wszystko, co ja robiłem, to podpatrzyłem u Dona Kinga właśnie wtedy, kiedy Saleta miał walczyć z Andrzejem Gołotą. Ostatecznie do tej walki nie doszło. Andrzej doznał kontuzji 2 tygodnie przed walką. Saleta walczył ostatecznie z McCallem. Ja pełniłem rolę jego sparring partnera, ale Z bliska wtedy zobaczyłem, jak funkcjonuje ten wielki biznes sportowy, jeśli chodzi o sport walki. Podpatrywałem Dona Kinga. Saweta miał mi trochę za złe to później, bo wielokrotnie się tam wypowiadał, że zamiast z nim biegać rano, to ja się kręciłem koło Dona Kinga i jeździłem z nim limuzyną. I to prawda, tylko że to nie był mój obóz, tylko jego. Ja pełniłem rolę sparring partnera. Chodziło o to, że jeżeli jakiś sparring partner nie dojechał albo brakowało rund, no to ja wskakiwałem i on miał dociążenie, żeby ten cały cykl treningowy zrobić. Natomiast ja faktycznie podpatrywałem Dona Kinga, ale miałem o tyle szczęście, że Don King mnie bardzo polubił. I bywało tak, że jechaliśmy na Mediatour tutaj w Chicago, gdzie Don King zapraszał mnie do swojej limuzyny, a reszta zawodników jechała limuzynami za nami, więc z nami jeszcze jechał Alan Hopper, którego też na pewno pamiętasz. I ja to wszystko przyniosłem na polski rynek.
No właśnie.
I nie rozumieli tego. Oni uważali, że ja jestem zarozumiały, że to były zupełnie inne czasy.
Ale to jest ważny moment. Gdzie jest ta chwila, kiedy dochodzisz do wniosku, że zbudujesz markę Marcin Najman? Markę, która nie będzie tobą, nie będzie twoją osobą, prawda? Bo niektórym to się myli. Wydaje mi się, że Marcin Najman, ten, który jest w mediach społecznościowych, to jest ten Marcin Najman. Nie, to są dwie różne osoby. Gdzieś musiałeś sobie wymyśleć ten moment, kiedy powstaje ten Marcin Najman publiczny.
To nie było tak. To nie było ani kalkulowane, ani wymyślone. Ja po prostu, wydaje mi się, od zawsze dobrze czułem media. Od zawsze miałem olbrzymie poczucie humoru, a przy tym tą konwencję promocyjną zrozumiałem właśnie tutaj w Stanach Zjednoczonych, oglądając, jak galę organizuje Don King. Tak powiedziałem, ludzie, którzy byli ode mnie starsi albo rówieśnicy, oni w tamtym czasie tego kompletnie nie zrozumieli. Uważali to za, że jestem zarozumiały, że jestem bezczelny. Oni nie rozumieli, że to wszystko jest z przymrużeniem oka. No ja widziałem na własne oczy, jak Ricardo Mayorga z Piccirillo, wtedy walczyli o Mistrzostwo Świata WBC, zaczęli się naparzać na konferencji prasowej. A 20 minut po konferencji spotkaliśmy się w lobby hotelu, w którym odbywała się ta konferencja i jedną windą jechaliśmy do góry i chłopcy wymieniali wobec siebie przyjazne gesty i rozmowa i ja tak mnie zamurowało.
Ale czy to już działa w Polsce w ten sposób?
Od dawna, natomiast ja to wprowadziłem.
Od dawna?
Ja to wprowadziłem.
No bo zobacz, no bo też widziałem wasze spotkanie twoje z Andrzejem Fonfarą, prawda? Tutaj podczas biegu, gdzie wiele osób mówiło, nie boisz się, jak oni się spotkają?
Będzie awantura.
Będzie awantura?
Nie, nie, to znaczy, żebyśmy też uporządkowali. To nie jest tak, że ja, tak jak powiedziałeś, coś wymyśliłem, coś, jakąś postać, że ja coś gram. Ja nikogo nie gram.
Ja po prostu mam dużo dystansu do siebie. Ja wiem, jak funkcjonują media. Ja znam się na promocji i wiem, jak, również dzięki Donowi Kingowi, jak wygląda promocja dużych przedsięwzięć, jeśli chodzi o sporty walki. Ja myślę, że takie zainteresowanie wzbudzałem zawsze, do dzisiaj tak jest, bo ja jednak jestem prawdziwy w tym wszystkim. I moje konflikty nie są konfliktami takimi jak Ricardo Mayorgi z Piccirillo udawanymi. Moje konflikty zawsze były autentyczne, jeśli już. Natomiast te wszystkie później, ten cały performance, który na tym wszystkim budowałem, no to już był taki bardziej, ja to budowałem bardziej, to mnie śmieszyło. Ci starsi ode mnie jakby tego nie rozumieli, a ci młodzi ludzie, bo do tego jeszcze nie doszliśmy, to młode pokolenie, to już jest właściwie trzecie pokolenie, przy którym ja dalej toczę walki, bo ja już jestem w tym biznesie 28 lat. To jest trzecie pokolenie, które absolutnie zrozumiało moją konwencję, absolutnie zrozumiało mój żart. Oni nie mają dostępu. To jest jeszcze inna sprawa, że było tak, że kilku dziennikarzy, którzy byli zaprzyjaźnieni na przykład z ludźmi, z którymi byłem skonfliktowany, na przykład jak z Saletą któregoś czasu, no próbowało mnie zniszczyć, no mówiąc wprost. No, mieli wielką siłę, bo nie było mediów społecznościowych. Wtedy były tylko gazety i telewizja. I co gazeta napisała, no to ludzie to czytali i uważali, że tak jest. To było dawno temu. Dziś na każdą taką publikację zareagowałbym wpisami i bym w ogóle, to by w ogóle było rozładowane za każdym razem. Wtedy nie. I wielu ludzi jakby zostało w ten sposób nakręconych przeciwko mnie. Dziś ci młodzi ludzie w ogóle nie oglądają telewizji, nie czytają gazet, całą wiedzę czerpią z internetu. I dobrze, bo jeżeli czerpią z internetu, to znaczy, że mają dostęp do wszelkiej wiedzy i potrafią,
No tak, problem tylko na tym, że nie do końca potrafią wyselekcjonować to, co jest prawdziwe, a co jest nieprawdziwe.
to jest inna sprawa, ale dostęp mają do każdego medium. Jeżeli chcą wiedzieć, jaka jest prawda, to wystarczy, że obejrzą wszystkie przekazy medialne, wszystkich mediów i później sami wyciągną wnioski.
Pamiętam ten czas, kiedy można powiedzieć, że w jakiś sposób uczyłeś się mediów. To była twoja współpraca z świętej pamięci Pawłem Zarzecznym, prawda? Prowadziliście wspólnie program. Czy to był ten taki początek tej twojej takiej już bardzo profesjonalnej drogi, jeżeli chodzi o media?
Nigdy tak na to nie spojrzałem, ale jak teraz mi to powiedziałeś, to myślę, że coś w tym jest. Bo Paweł mnie, to prawda, Paweł mnie zaprosił do projektu medialnego, do telewizji Orange Sport, w której na pewno bardzo rozwinąłem się, jeśli chodzi o to, jak funkcjonować w mediach i żeby zobaczyć też od zaplecza, jak cała ta machina wygląda.
No bo Paweł był niezwykłą osobowością medialną.
Prowadziliśmy program, <clears throat> przepraszam, Fan Raport.
I było to znakomite doświadczenie. 2 sezony tego programu prowadziłem. Szkoda, że tej telewizji już nie ma, bo ta telewizja również miała prawa do transmitowania UFC w Polsce. Także to była naprawdę duża sportowa telewizja i nigdy tak na to nie patrzyłem, ale od dziś chyba tak zacznę, że to był początek, to inaczej, to było nowe otwarcie dla mnie, jeśli chodzi o taki ogólnopolski rynek medialny.
To jest to wszystko, co było, ale powiedz mi, jaki jest twój pomysł, jeżeli chodzi o twoje kolejne ruchy, jeżeli chodzi właśnie o twoją karierę. No bo niektórzy pytają, no dobrze, jak długo będziesz wychodzić, prawda, i walczyć? Jak długo? Jak długo będzie można?
Odpowiem rzeczowo, ile się da. To znaczy, <laughs>
Ile się da w sensie nie czasu, tylko ile się da pieniędzy. <laughs> Nie?
to zabrzmiało tak po amerykańsku, a ja odpowiem bardziej po polsku. Ile jeszcze ciało pozwoli? Prawda jest taka, że dopóki jest zainteresowanie, jest podaż, dopóki jest podaż, jest popyt, tak? Jest popyt, jest podaż. I dopóki tak to wygląda, no to trudno mi z tego też zrezygnować. Poza tym te freak fighty, bo o nich przecież mówimy tak naprawdę teraz, dają mi dużo więcej niż pieniądze. Bo przecież freak fighty powodują, że ja cały czas muszę trenować. Ja mam swój gym teraz, prywatny, w którym trenuję i mając 46 lat, ileś tych jednostek treningowych przed walkami muszę odbyć. To powoduje, że jestem zdrowszy, że się nie roztyłem, choć był moment, że się troszkę zapuściłem, ale już to zredukowałem. Ja ponad 15 kg zredukowałem w ostatnich 2 latach, więc te freak fighty pozwalają mi zachować siebie w dobrej formie, w dobrej kondycji i dopóki będę czuł potrzebę, a i freak fighty będą czuły potrzebę, żeby cesarz freak fightów dalej czynnie występował w tych wydarzeniach sportowo-rozrywkowych, to do tego czasu no, jestem zmuszony przy mojej wielkiej uciesze no po prostu trzymać się w ryzach.
Sporty walki to jest jakby jeden świat, ale twoje zainteresowania sportowe wykraczają poza tylko, prawda, sporty walki, bo wiadomo, że jesteś fanem żużla, zresztą jesteś Częstochowy, więc chcąc nie chcąc jesteś kibicem Włókniarza. No jest jeszcze piłka nożna, też to jest sport.
Raków to jest potęga no dzisiaj. No, Raków to jest potęga, no.
No właśnie.
Tak, no, żużel to jest w ogóle moja ogromna pasja. To był pierwszy sport, którym ja w ogóle którym się zainteresowałem. Tata zaczął mnie zabierać na zawody żużlowe. Ja nawet nie pamiętam kiedy, ale ja nie wiem, miałem 2-3 latka. Pamiętam taki przełomowy moment, kiedy mama miała bilety do cyrku. Wtedy się bilety załatwiało, nie kupowało, tylko to były czasy głębokiej komuny, kiedy <laughs> w Polsce się niczego nie kupowało, tylko się załatwiało. Więc mama miała załatwione bilety do cyrku, a tata szedł na żużel. No i rodzice poddali pod wybór mój, gdzie wolę iść. Zdecydowałem, że wolę iść na żużel i to był ten moment, który spowodował, że żużel stał się moją ogromną pasją. Przyjaźnię się przecież z wieloma żużlowcami.
No tak, twoja znajomość z Tomaszem Gollobem choćby, prawda? To w jaki sposób wspierasz Tomka Golloba.
To jest w ogóle, no to jest w ogóle już odrębny temat, natomiast Tomek doznał bardzo poważnej kontuzji. Ja nie mogę się z tym pogodzić do dzisiaj. I ciężko jest naprawdę pogodzić mi się z tym, że tak wielki mistrz, dla mnie największy mistrz obok Hansa Nielsena w ogóle, jaki kiedykolwiek był w tym sporcie, który tak naprawdę zbudował potęgę żużla polskiego, bo przecież w latach 80. no to Zenon Plech był ostatnim, który Edward Jancarz, jak odszedł Edward Jancarz i Zenon Plech, no to skończyły się właściwie sukcesy polskie na arenie międzynarodowej. Dopiero po latach posłuchy przyszedł Tomasz Gollob. Wspierali go później bardzo dzielnie tacy żużlowcy jak Sławomir Drabik. No ale Tomasz wprowadził polski żużel na zupełnie inny poziom. I to, że dzisiaj ten sport jest tak ogromnym biznesem, bo to jest dzisiaj ogromny biznes, to Grand Prix, ten cykl Grand Prix, no to przecież ten facet zbudował własnymi rękami. No, ogromny mam szacunek do Tomasza Golloba, serdecznie go pozdrawiam i dużo zdrowia, Tomek.
Jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, Chicago, to to jest miejsce, które znasz bardzo dobrze. Jak podchodzisz do tego, w jaki sposób jesteś tutaj przyjmowany przez Polaków w Stanach Zjednoczonych, jak ty odbierasz polskie Chicago, polską Amerykę, przeprowadziłbyś się na stałe do Stanów?
Na stałe nie, ponieważ ja jestem gdzieś bardzo przywiązany do miejsca, w którym się urodziłem, do Polski, ale i do Częstochowy, bo przecież ja nigdy w życiu nie przeprowadziłem się do Warszawy, chociaż przecież moje życie zawodowe no, w wielu płaszczyznach toczy się właściwie w stolicy. Nigdy się nie przeprowadziłem, zawsze mieszkałem i mieszkam w Częstochowie i to się chyba nie zmieni. Natomiast zawsze się, jak jeszcze byłem takim młodym dzieciakiem, znaczy już nie takim młodym, takim nastolatkiem, to jeszcze pamiętam Jak pierwszy w ogóle zawodnik, który osiągał jakieś sukcesy w Stanach Zjednoczonych, to był Marek Piotrowski. No wielka legenda polskich sportów walki, najwybitniejszy polski kickbokser. Pamiętasz walki Marka Piotrowskiego tutaj w Chicago?
Pamiętam, dlatego że odpowiadałem za promocję tych walk w mediach chicagowskich właśnie na początku lat 90.
Kilka tygodni temu byłem na ślubie Marka Piotrowskiego. Serdecznie z tego miejsca Marka Piotrowskiego również pozdrawiamy. Dla mnie to było takie... Ja odkryłem Chicago 20 lat temu osobiście i odkrywałem je cały czas i szukałem tego fenomenu. Później te walki Andrzeja Gołoty. To wszystko działo się tutaj, w Chicago. Że te największe sukcesy polskich sportów walki były połączone wprost z Chicago. Więc później jak tutaj przyjeżdżałem i oglądałem te miejsca, gdzie te walki się odbywały, gdzie ci zawodnicy trenowali, ten gym sama Kolony, jeszcze ten stary, gdzie trenował Muhammad Ali.
Tak, ten stary oczywiście.
To było dla mnie tak, to było dla mnie wielkie przeżycia. Dziś oczywiście wszystko to już znam. Dzisiaj przyjeżdżam tutaj już człowiek, który tutaj już wielokrotnie był, ale za każdym razem mam ogromny sentyment do Chicago, chociażby właśnie z tych względów, że tutaj te wielkie kariery polskich wielkich wojowników się tworzyły. Również przy twoim współudziale, Jacek. Ja sobie z tego doskonale zdaję sprawę, bo również przecież tak się poznaliśmy 20 lat temu przy okazji balu mistrzów sportu
Tak, gdzie obecny był świętej pamięci Jerzy.
Jerzy Kulej, z którym oczywiście tutaj przyleciałem również wtedy na wasze zaproszenie i to było dla mnie naprawdę piękne. Mam zawsze ogromny sentyment do Stanów Zjednoczonych, do Polonii i jestem tutaj jeszcze nigdy, ale to nigdy nie spotkała mnie tutaj żadna przykra sytuacja. Tutaj zawsze jest, po prostu tutaj zawsze jest super. No.
Niech tak pozostanie. Marcin Najman w radiu 103.1 FM, także w telewizji na YouTube wpna.tv. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.